Cześć robaczki, witam Was serdecznie trzema brylantami dzisiaj, tak. Rękawiczki założone, wcześniej naoliwkowane dłonie. Trochę się boję tych brylantów. <clears throat> Postanowiłam, że kupię sobie trzy po kolei. Poprosiłam panią trzy po kolei, ale podała mi 9, 10 i 5. No, także tu może zdarzyć się wszystko. Zaczynamy od piątki. Dobrze, zaczniemy sobie od piątki. Jeszcze tylko wcześniej łyk czystej, ognistej. I możemy zaczynać. Zaczynamy, mam nadzieję, że dobrze widać. Gra pierwsza. Moneta i brylant. Tu mamy okulary i garnek. Naszyjnik i safe. Podkowa i lustro. Gra piąta. Szminka i diament. Gra szósta. Czekolada i kolczyk. Gra siódma. Brylant oraz złoto. Gra ósma. Lustro. Szminka. Korona. Safe. Już trochę żałuję, że to kupiłam. Klucz. Prezent. Kufer. Złoto. Trofeum. Kapelusz. Perła i torba. Lewa strona nie przyniosła nic. Lecimy do prawej strony, czyli tej lepszej. Świnka. Czy będzie druga tłusta świnka? Nie, podkowa. A tu pewnie świnka. No, <laughs> bransoletka i prezent. W grze 16 mamy kolczyk oraz zegarek. W grze 17 naszyjnik i zegarek. W grze 18 podkowę oraz lustro. No, gra 19 kapelusz i garnuszek. Gra 20 róża i zegarek. Gra 21 naszyjnik i tron. Gra 22 perfum i okulary. Gra 23 Okulary i perfumy. O, tak jak tu, a tu co było? No w sumie nieważne. 24. Mamy róże, kufer. W grze 25 pierścionek i bransoletkę. W 26 złoto oraz prezent. W 27 grze róże i pierścionek. Zostały nam 3 gry. 28 portfel i moneta. W grze 29 tron i dzwonek. W grze 30 torba i klucz, czyli nic. A w bonusie mamy księżyc. Czyli zdrapka z numerem 5 jest pusta. Odkładamy ją. I zdrapka dziewiąta z numerem 9, tak? Łyka wody. I lecimy dalej. Gra pierwsza. Widać czy nie widać? Mówcie. Widać? Dobra. Trofeum, torba, worek, kolczyk. Nigdy jeszcze w brylantach nic nie wygrałam. Róża, świnka, moneta, portfel, lustro i kolczyk, trofeum i dzwon, portfel i pierścionek w grze siódmej. W grze ósmej mamy naszyjnik oraz zegarek. W grze dziewiątej perłę i perfumy. W grze dziesiątej świnkę i prezent. W grze 11 koronę i czekoladę. W grze 12 pierścionek i sejf. W grze 13 sejf i perfumy. To powtarzamy historię zdrapki poprzedniej, że lewa strona pusta, ale może prawa strona w końcu pokaże, że jest lepsza. Moneta, tron, garnek, świnka, lustro, okulary. W grze 17 mamy brylant i naszyjnik. W grze 18 czekola i tron. W grze 19 dzwonek i podkowę. W grze 20 okulary i lustro. W grze 21 klucz. Klucz. Będzie klucz? <gasps> Pięknie. Jest klucz.
W grze 22 mamy trofeum i worek. W grze 23 prezent i róże. W grze 24 kufer i kolczyk. W grze 25 perfum i monetę. W grze 26 bransoletkę oraz złoto. W grze 27 koronę i torbę. Poniżej szminkę oraz zegarek, kapelusz. I w grze 30 bransoletkę oraz szminkę, a w bonusie mamy trefl. Później sobie zdrapię te klucze na sam koniec. A nie, tu jeszcze nam została nam zdrapka z numerem 10. Łyk wody. I zaczynamy. Gra pierwsza. Portfel. Pierścionek. Gra druga. Worek i róża. Gra trzecia. Bransoletka i prezent. Czwarta korona i podkowa. Poniżej mamy sejf i naszyjnik. Potem jest złoto, klucz, prezent, bransoletka, lustro, lustro. Czy tu będzie lustro? O, ho, ho, jest lustro. Super. Bardzo się cieszę. Potem mamy okulary i zegarek, prezent i brylant. W grze 11 świnka, pierścionek, tu będzie świnka? Świnka, ale świnki robią tutaj. Kufer i trofeum, dzwonek i kapelusz. Przechodzimy na prawą stronę. Czy coś jeszcze będziemy mieć? Perfumy i worek, bransoletka i kapelusz. W grze 16 zegarek, tron, czekoladka, garnek, podkowa, tron. Dobrze, gra 19. Torba, złoto, naszyjnik, kufer, perfumy, brylant, czekolada, Kufer. W grze 23 perła, szminka, poniżej korona, dzwonek, worek w 25 oraz trofeum. W grze 26 korona, kolczyk, w grze 27 szminka i moneta, w grze 28 pierścionek i naszyjnik, w grze 29 róża i zegarek, poniżej mamy okulary i sejf, a w bonusie mamy gwiazdę. Dobrze. Czyli. Aha, sprawdzamy, co tutaj było w kluczu. O kurza twarz. Widzicie to? Stówka. <laughs> Ja cię. Ale super. 100 złotych. Stuwencja. I tutaj mamy... Tutaj coś było, nie? Po lewej stronie. Po lewej stronie mamy 3 dyszki. No. Czyli 3 zdrapki. 3 zdrapki brylanty. W sumie za 90 zł, a wygrana jest stówka i 30. Nie wiem, gdzie to jest w końcu. Gdzie ja to zdrapałam? A, po lewej stronie. I tutaj. Czyli mamy 130 zł, czyli 4 dyszki do przodu. No to brylanty mnie zaskoczyły, no proszę. O kurczę, coś mi spadło. <clears throat> Dobra, <laughs> kończę. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na następny odcinek. Pa!